Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Saints Row The Third. Tym razem skończymy już misje poboczne. Timer odpalony? Nie, ale i tak będzie to skończone. Mm, Dzisiaj, nieważne co się stanie. No, ostatnio pół godziny zajęły trzy, mam e, misje poboczne, mam trzy misje poboczne, więc wychodzi, że jeżeli pójdzie dobrze, a chyba nie pójdzie najlepiej, ale to, to wie.
Stop coming up. Nothing to it.
No to będzie... Um, wie. Tak.
Never call me anymore when they go out.
Jego form... Nie. To nie. Nie wiem, co chciałem powiedzieć nawet.
You should get implants.
Dobra.
I should buy a lottery ticket.
Lecimy po klient. Nie. Tak, klienta.
You probably have a man.
Dobra, wskakuj pan, tylko nie pomyl miejsc, to nie Uber.
You look so uncomfortable in those clothes.
Today's my lucky day.
Better not have cameras in here. Don't let them take those. Next time. Don't go slow, but don't go too quick.
I'd rather do this than work in an office.
Hold up. I need a quick shower.
Be careful. The delicate. Where do you want to tie me up?
And this shit almost ended me.
I like the way you drive.
Okej. Okay. E, Uber, Boże, jak byłem na
I hate those collectors.
I can't believe you included the motel talk.
siłowni ci... A...
Damn, that's new to me.
Any way you want me, baby.
Shit, I
I live another day.
You like breaking shit, don't you?
stop them before they see me. Work that thing all over.
They're ugly anyway. All this ugly is keeping me turned off.
You know what those will do to me?
Come
I will put... Oh, oh, I like the way you drive.
A saint lose a fight.
Now you've got me wet all over.
Not bloody likely.
Quick, let's grab their cash.
Don't let them take those.
Okej. Okay. Jak byłem na siłowni ostatnio, bo nie wiem kiedy to <laughs> wrzucę,
Little bumpy back here. Ooh, I feel horny already.
Damn, that's new to me.
raczej...
Oh, I'm so close.
E,
Finish me off, please.
znaczy tak, nie, nie wrzucę to w sobotę, ale pewno publikacja mm, będzie w niedzielę,
Quick, let's grab their cash.
Oh, you're just gonna run?
Oh,
bo mm, bardzo
Keep going with that.
Now you've got me wet all over.
polubiłem e, wrzucanie tego z wyprzedzeniem. Mogę mówić, że byłem dzisiaj, jak to będzie wrzucone
Avoid other cars? I love professional driving.
mm,
Damn it, I can't be seen like this. Told you to
w
Guess my reflexes saved
stop them taking pictures.
niedzielę, więc no
Shit, that was sweet!
Okay.
That was pretty special.
I właśnie e, widziałem, że Uber
You gonna sit there or lick it up?
I'd hoped for a lot more with you.
po kogoś jechał, nie wiem po kogo, no.
Yeah, I'll call you.
Bo siłownia jest w galerii. No tak. Chociaż... Mm, to to nic, bo to... Okay. To to nic, e, bo się dowiedziałem przypadkiem, że w Zgierzu się podziało coś takiego, że...
Bitch!
Aha, nie tu koniec, dobra, won.
Move faster!
E, że doszło do roz... Mm, można nazwać to rozbojem właściwie? Chyba tak. Ale do uszkodzenia posła jednego z lokalnych polityków. E, partii rządzącej, żeby nie było.
Oh, man, you a
I co w tym ciekawe, albo i nie, fajnie, e, się o tym dowiedziałem, bo e, T V P Info, czy jak chcecie to nazywać, no nie moja sprawa, zrobiło o tym
Find you, jackass!
Peace, not gang violence!
e,
You and me now.
Uh, show your... Oh! That felt good. Here's where you die.
I'm so ready for a change.
Let's get on with it.
e, i e, trzy posty walnęło, e, posty, Jeziu, Jezu, e, tweety mm, o tym zrobiło T V P Info.
Wish we had. I wish we were safe already.
Takie, hmm, to jak duże były te uszkodzenia?
Bastard tried to hit me!
Czy tam dewastacja? No i zobaczyłem i takie, aha, okej.
One another.
No uszkodzona tablica, tego nie wiem jak wyceniać, bo się na tym nie znam. I trzy napisy. Dwa, które chyba nie... Dwa te same, które są tożsame z ośmioma gwiazdkami.
Are you sure we'll survive this?
Aha. E, I jeden y, inflacja plus. No,
I love a good fight.
I'm not your hoe anymore.
nie mogę powiedzieć, że pochwalam to, ale...
Need cover.
Żeby tak na to reagować, aż...
You can't run over people!
Najlepsze, że te tweety oczywiście jakimś cudem, mimo że nie wiadomo kto to zrobił, bo oczywiście, że nie wiadomo, zawierają inform... E, są tak napisane, żeby było pewne, że to ktoś od opozycji zrobił. Mhm.
Gaining some ground.
Znaczy, z szeroko rozumianej opozycji. O! Mm, znaczy, nie. Wróć. Nie z, nie z szeroko rozumianej opozycji, a po prostu z opozycji. I mm,
Need to stay back.
akurat tutaj mówią o jednej partii, jeszcze chyba jakiś...
Got him in my car now.
E,
We're
The
All right, I guess I'll come.
my grip.
I wskazywana jest jedna partia i jeden lider.
Be Morningstar?
To jest błędem, bo dosłownie znam gościa, który popiera Konfederację.
See something? Don't run into it.
No nie, znać znam.
Let's give him a beat.
Czy jest moim znajomym? Nie. Już nie. Yy, I byłby w stanie zrobić dokładnie to samo. Więc... E, jasne, kumam dlaczego jest to mówione, ale no nie. Nie, nie, nie. E, Dame, idzie to za szybko, żebym nie powiedział to w złą godzinę.
Did you do one sixty?
Wow, zapomniałem, że są takie proste wyrzucenia w tej grze.
That was too close.
E, dobra. E, to było takie dziwne, bo takie... No naprawdę myślałem, że to większe zniszczenia będą.
Jesus.
Ale mówię, ja się na tym nie znam, mogą być, może być, że to są duże. Um, Dame, nie, nie w tą stronę. Mm.
Today wasn't my day to go.
Zahaczy jeszcze o...
Here comes.
Nie wiem, co to był za lak, ale śmiesznie to wyglądało. Drift. Tum.
You shouldn't be driving that.
Uderzenie. W, pierwsz... w pierwszej chwili nic, upadek.
This old dog knows a few tricks.
Dobra. Po prostu robię wszystko, żeby e, więcej czasu było na materiale, bo jeżeli to przejdę, to nie wiem, co ja będę robił.
Albo to będzie krótki odcinek, no. Jezusiczku.
There's no one in the Saints who's even.
Eee, no dobra, whatever.
You suck. Report your plate number to the police.
Ja właśnie dlatego w- odpaliłem sobie timer. O.
Society long enough.
I co jeszcze? W sumie nic ciekawego, no. Nie wiem, ja w ten taki small talk zawsze mam problemy.
A saint lose a fight. Not bloody likely. I know who you are.
Hmm. Zobaczymy.
It's my reflexes.
Misje czasowe nigdy nie są problemem w tej grze. To nie G T A trzy.
Learn how to drive.
Eee.
Saints will need
Sounds like a good deal to me.
Dobra.
What the
Okej.
We supposed to be getting away.
To się chyba dobrze nie skończy.
That ain't helping.
Poor bugger never had a shot.
You drive like shit.
Eee, wiem co to tak. Mamy cel. Muszę go pogonić. Oh shit. Jesus.
Reinforcement.
You miss me for real? Oh!
Got him in my car now.
Seems like I guess I uh, quit running! Damn bitches should move!
Okej.
They need to be taught a lesson.
Coś mi mówi, że będę musiał zmienić auto za chwilę, ale
Hey, that was a nice car!
miejmy nadzieję, że się mylę.
Where is the train? Don't run into it.
Okej. Okej. To auto nie powinno móc w ogóle jeździć, moim zdaniem. A propos, nie powinno móc jeździć.
Damn maniac.
No use complaining.
Okej.
What the damn hell? Oh, they didn't get far.
Seems like a good idea.
So ready for a change.
Can't they see me coming?
Yeah, I'm a badass.
Okej, wskakuj.
Damn bitches should move!
Okej. To nie ma szans się udać.
I'll find you soon.
Why not drive around? You suck!
Znaczy, z reguły dzieje się to, co mu... jest przeciwne do tego, co mówię.
Was that breakable?
A, Boże, dobra.
You signed your mugshot.
Ej, jedna rzecz wyskoczyła, gorzej, że muszę to ogarnąć za chwilę. Dobra, moment. Uno sekundo. Nigdy nie pobierajcie czegoś w tle, jak nagrywacie. Szczególnie na drugim komputerze.
That wasn't so bad.
A, A mam zabić. Myślałem, że je gdzieś pojechać.
I'm...
Dobra. Mm.
Didn't work this time. That was a sad excuse for a fight.
Skakuj. O kur...
Did that really need breaking?
Wy- Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
They're not letting me go!
Gin, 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 gin. Dobra.
Oh, persistent little devil.
Oh!
No respect.
Okej.
I'm ready to leave now.
Skakuj!
Being wrecked. Can't you outrun
Kuźwa, myślisz dwie godziny jakby
You better not kill us all, I swear to God!
tu nikogo nie było, kto chce cię zabić, no.
Why are they still behind us? Try not hitting things.
Aj! Dobra. Szybko, szybko, szybko.
O!
E, dobra. E,
They're not letting me go!
szybko. A, nie mogę tego kupić. E, dobra, nie ma problemu.
Put the weapon down, now.
Aj, nie mogę.
My pleasure to serve and protect.
Dobra.
Can't you outrun them?
They couldn't just disappear.
Skakujemy. I tak mamy więcej niż potrzeba. Dobra, halleluja i do przodu.
We really in that big of a hurry?
Nie. Halleluja i do przodu?
Fucking crazy bitch.
Jedno z dwóch.
Who fucking cares if it's
You didn't have to do that.
To akurat było. Halleluja, hol. Boże, no.
They're gonna make this rough.
No, to. Halleluja. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. A, i co? I zostało dwanaście minut. Hmm. I co tu kurde zrobić? Zebrać hajs. Spójrzmy na mapę. Hmm. Mógłbym niby pokupować jeszcze, mógłbym pozbierać te rzeczy, ale sam sądzę, żeby to zrobić po nagraniu. To też w sumie chcę zrobić po nagraniu. Hmm. Mam w sumie jeszcze dwie operacje gangów, więc... Więc lecimy na lądowisko. To zawsze jest dobry pomysł. Na lądowisko lotnisko powiedziałem.
The cop's salary. My horoscope said I was a survivor.
Ach, who cares. Patrz. I, yy, jedziemy po samolot.
Pleasant bit of action, that.
O. A bardziej po garaż na samolot. Bo jeżeli będzie jakiś helikopter yy, taki z bronią i z, obskoczymy te dwie ostatnie misje.
Bo jak dobrze pamiętam, są tu takie bojowe po drugiej stronie, ale są. Więc no... Lecimy. Yy, to jest tu. Okej. Okay. Tak. Ejdź. Dobra. Mm. Po... Dobra. Woodpecker. Pecker. Ale to logo mi strasznie przypomina jednego, o, którym się skręca. Ale nie tym. Nie. Ej. Się wpakowałem, dobra. Nie to. Um, um. Okej. I tym bezpiecznie wyląduje. E, to się zaczyna dymić. Nie chcę tego. A nie mo... A mogę! Moment. E, e, zdolności gangu to będzie... E, chcę to. Tak. Okej. E, komura. Pionowzlot.
We're in action!
Dobra, dawa, dawaj pionowzlot. Mm, mm, mm. Okej. Ląduj. Co, mam się do tego kuźwa teleportować?
Ej, no! Eee, tak! Nie to, żeby dwie minuty zajęło posadzenie pionowzlotu. Ja pierdzielę, no. To ja jestem bardziej ogarnięty i to jest naprawdę belga już w tej chwili. E, a, shiftem się... Tak, tak jak się tu biega pod shiftem, a nie jak to jest w Skyrimie, że sprint jest pod altem. Tam się na to łapę. A gram już w inną edycję, nie tą pierwotną. Ale to by było w sumie yy, przyjemny temat do mówienia. Różnice między pierwotnym Skyrimem a reedycją. Bo muszę to powiedzieć, parę rzeczy jest fajnych, ale no parę... To... Jestem za daleko. Parę rzeczy skopali w tym nowym yy, Skyrimie. Mam nadzieję, że mówiłem Skyrim, nie Wiedźmin. I tak tego nie przesłucham, więc mogę mieć nadzieję. Pewno wrzucę to za jakieś trzy do pięciu godzin na YouTube'a, żeby sobie siedziało i czekało na, dziewi- na dziewiątą, jeżeli nic nie spierdzielę. To dlatego, że nie latam tutaj na tym lądowisku chyba. Nie. Tu. Góra, dół. Ja jestem nad tym, więc zdecydowanie dół. You're going down. Timba. Move.
Okej. Okej. Okay. Wiem, że mi brakuje y, pięciu czy tam czterech w sumie. To jeszcze tutaj. Ja chyba nawet wiem, gdzie to y, są te operacje. Nie, mogę nie wiedzieć. A nie chce mi się tego szukać, więc... Plus mam cztery minuty, więc muszę to ogarnąć. Tym drogą e, mam pewien pomysł, jak się, jak będzie wyglądała końcówka tej serii. Bo to chyba też za niedługo nagram. Bo kolejny odcinek to będzie misja finalna, no dlatego właśnie tak kombinuję, co tu zrobić, żeby mieć jeszcze content w tym odcinku. I teraz muszę... Nie pamiętam, gdzie to jest. To jest... A, tu to jest, dobra.
Poor bugger never had a shot.
Okej. Okay. Okej. Ja trzy minuty. A... Dobra. Wiecie co? Nie będę nic kombinował. Najwyżej... No, pozgarniam te wszystkie biznesy, które tu są. To trochę zajmie. To kończę tę operację gangu. Tutaj gdzieś jest. Dobra, mniejsza. Ogarnę to poza nagraniem i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, albo przynajmniej... Moment. Od którego to jest poziomu? Albo przynajmniej wbiję jeszcze siedem poziomów, to wtedy mm, będzie odcinek finalny, albo po prostu będzie kolejne, to będzie odcinek jakby z misją finałową. Potem y, dodatki przejdziemy, czyli te wszystkie misje Genki Apokali-, y, tutaj y, Genki Bowl, y, tutaj y, Gangsterzy w kosmosie, a to nie pamiętam, jak się dodatek nazywa.
Mm. Wydaje mi się, że powinno się udać zamknąć e, całe D L C w jednym odcinku i na koniec ponownie przejdziemy misję finałową i e, jakby efekt tej misji, mm, alternatywne zakończenie wybierzemy, bo ta gra daje tą możliwość. I no to będzie już koniec tego wszystkiego. Dobra. E, ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Wiecie, co macie robić. No i do następnego razu. Trzymajcie się i czołem.